Hej, cześć wszystkim, witam Was z tej strony Laura i oficjalnie mogę powiedzieć, że ukończyłam pierwszy rok kierunku lekarskiego. Już mam za sobą praktyki, oczywiście po wszystkich egzaminach jestem, wszystkie udało się zaliczyć w pierwszym terminie i dzisiaj przychodzę do Was z takimi moimi protipami, jak zdać egzamin z anatomii, jak w ogóle uczyć się anatomii. Chciałabym Wam opowiedzieć o tym przedmiocie, jako iż jest to wiodący przedmiot na pierwszym roku kierunku lekarskiego i wiem, że on też sprawia wielu osobom duży problem, czy to z zaliczeniem, czy to w ogóle z nauką tego przedmiotu. A powiem Wam, że ja z anatomią bardzo się polubiłam i udało mi się zdać egzamin na czwórkę, no co myślę, że jest fajną oceną, szpilki też mam zdane na 4, więc myślę, że mam coś tutaj do powiedzenia, bo też mój początek nauki z anatomią był dosyć ciężki. Także zacznijmy od nauki teorii. Powiem Wam, że jeżeli chodzi o podręcznik, to u nas tak naprawdę każdy korzystał z czegoś innego. Jedni czytali Bochenka, inni uczyli się z Pituchowej. Mi bardzo spodobał się ten podręcznik, czyli podręcznik Szpindy, Michała Szpindy. I to są 4 tomy, to jest całość anatomii według tego pana Michała Szpindy. I powiem Wam, że uważam, że ten podręcznik jest napisany dosyć momentami ciężkim językiem, w szczególności OUN jest opisany bardzo szczegółowo. Dlatego zanim ja czytałam ten podręcznik, zanim przeczytałam dany temat z podręcznika, to korzystałam z kursu z platformy anatomicznej. Jest to Szkoła Anatomii Macieja Haberki i powiem Wam szczerze, będę tutaj totalnie szczera, ja dostałam ten kurs na współpracę. Aczkolwiek w moich jakby dogadaniach odnośnie współpracy nie ma mowy o żadnym takim filmie. Więc to, co teraz robię, to wynika tylko i wyłącznie z tego, że ten kurs naprawdę bardzo mi się sprawdził i korzystało też wiele studentów z mojej grupy z tego kursu i wiem, że też byli z tego zadowoleni, więc uważam, że jest warto, aby o nim mówić i aby po prostu Wam go polecić, bo dla mnie to było ogromne ułatwienie, że przed rozpoczęciem czytania podręcznika, który jest napisany trudnym, naukowym językiem, obejrzałam sobie filmik, w którym pan Maciej Haberka tłumaczy dane zagadnienie w sposób bardzo logiczny, klarowny. Dla mnie to było przyjemne do słuchania. Niektóre odcinki oglądałam po kilka razy, bo oglądałam je sobie na bieżąco, tak jak leciał temat na anatomii i później oglądałam go jeszcze raz, czy nawet dwa razy przed egzaminem. Zobaczcie, tutaj w tej platformie mamy podzieloną całą anatomię na 7 działów. Mamy osteologię, OUN, głowę i szyję, klatkę piersiową, kończynę górną, kończynę dolną, brzuch i miednicę. I po wejściu w daną kategorię, załóżmy wejdźmy sobie w osteologię, bo od tego zazwyczaj się zaczyna na anatomii.
Tutaj zobaczcie, mamy podzielone szkielet, kończyna górna, dolna, czaszka. W każdym jeszcze z tych działów mamy filmiki, są to nagrane lekcje teoretyczne, które możecie sobie oglądać dowolną ilość razy. Mamy też prezentację do pobrania, mamy też quiz do rozwiązania. Powiem szczerze, że ja nie korzystałam z tych quizów, ale są w języku polskim, angielskim i po łacinie. Kurs co prawda jest cały czas w trakcie tworzenia, pan Maciej Haberka cały czas dodaje nowe nagrania. Możecie go też śledzić na Instagramie, wtedy będziecie wiedzieli, jakie nagranie jest dodane. Ja obejrzałam wszystkie, które są aktualnie na platformie i powiem Wam, że naprawdę bardzo mi to pomogło i pomogło mi to przede wszystkim, tak wiecie, usystematyzować moją wiedzę. Też nie mówię, że ten kurs jest jakiś taki mega szczegółowy, że zdacie po nim anatomię na piątkę, bo uważam, że warto później doczytać sobie jeszcze podręcznik, aby wyłapać, wiecie, jeszcze jakieś tam ciekawostki, bo no, anatomia naprawdę jest bardzo, ale to bardzo obszerna. Także ja robiłam to w ten sposób, że oglądałam przed każdą anatomią lekcję od pana Macieja Haberki. Robiłam sobie z tego taką wstępną notatkę na iPadzie. Słuchajcie, iPad to jest w ogóle must have przed właśnie tymi studiami, bo tutaj jest tego cała masa, czy podręczników, czy jakichś materiałów, czy notatek, że papierowo to, nie wiem, musielibyście chyba mieć jakiś wielką walizę i ją ciągać za sobą. Ja posegregowałam sobie moje notatki też na działy i tutaj załóżmy, nie wiem, klatka piersiowa. Zobaczcie, mam podzielone notatki i oglądając lekcję sobie notowałam. Powiem Wam, że nawet wycinałam rysunki, które pan Maciej Haberka pokazywał w swoim kursie i wklejałam je sobie tutaj, bo to jeszcze bardziej ułatwiało mi naukę, że wiecie, czytałam sobie i od razu opatrywałam się. Opatrywanie się moim zdaniem w anatomii jest turbo ważne i też za chwilę Wam powiem, z czego warto korzystać. I później czytałam właśnie ten podręcznik i ewentualnie dopisywałam coś do mojej notatki. Czasem było tak, że nic nie dopisywałam, bo lekcje pana Haberki były na tyle wyczerpujące. Także myślę, że tutaj mamy omówiony ten temat. Przejdźmy do tego, co robiłam już tak na miesiąc przed egzaminem. Oczywiście oglądałam jeszcze raz te filmiki, czytałam jeszcze raz moje notatki, czytałam jeszcze raz podręcznik, podręczniki przeczytałam no dwa razy, przeczytałam tak mniej więcej każdy temat. I w ostatnim miesiącu game changerem dla mnie było robienie fiszek. Na podstawie tych moich notatek, jakichś tam innych rzeczy, ktoś tam coś powiedział mi, jakiś znajomy, tu ktoś coś powiedział, robiłam fiszki. Mam tutaj zarówno takie fiszki, które stanowią taką bazę, wiecie, unerwienie, przyczepy mięśni, funkcje mięśni, ale mam też jakieś takie powydziwiane struktury, wiecie, które gdzieś tam zasłyszałam, coś zobaczyłam i posegregowałam sobie to też na koperty. Tutaj powiem Wam, że no dwie najgrubsze koperty to są kończyny i OUN. Oj, tutaj w tym OUN-ie to jest tyle tego. To słuchajcie, banalne fiszki, każdy zna tą metodę. Można byłoby to robić w Quizlecie, jakoś tak wygodniej było mi to robić papierowo.
Dużo tego jest i po prostu ja to wałkowałam przed egzaminem, słuchajcie, nawet dzień przed. Po prostu robiłam sobie tak, że na początku robiłam koperta po kopercie, a później odkładałam sobie na bok te, z którymi miałam problem. I wałkowałam to, wałkowałam, wałkowałam, aż wszystko weszło do głowy. Super mi się to sprawdziło i powiem Wam, że robiłam też tak na histologii i też mi się to bardzo sprawdziło. Fajną rzeczą też do nauki teorii, żeby, wiecie, opatrzyć się z tym i podotykać. Mi na przykład łatwiej jest, jak sobie tu podotykam, tu jest tu, to, tamto. Są właśnie te modele. Może macie dostęp na studiach, żeby tak, wiecie, chodzić do modelarni, my tak mieliśmy, ale fajnie też jest mieć takie w domu. Na przykład taka czaszka na Temu stówkę. Ja siedziałam tutaj i tak doły, czaszki tu sobie malowałam, tu otwory, uczyłam się, co przez jaki przechodzi. Tutaj dół skroniowy, podskroniowy, zażuchwowy. Tutaj ta czaszka też świetna pod kątem szpilek, bo wiecie, na pewno czaszka na egzaminie może się pojawić. Ja miałam dwie szpilki z czaszki i powiem Wam, jak osteologia na początku była dla mnie po prostu katorgą. Naprawdę, ja na początku pamiętam, właśnie zaczęliśmy od osteologii, to były 4 pierwsze szpilki. My co tydzień mieliśmy właśnie zaliczenie na anatomii, właśnie szpilki. To ja pierwszych właśnie 4 szpilek nie zdałam, później jak już przyszedł splot ramienny, to były pierwsze moje zdane szpilki i później zaczęłam wszystko zdawać. I koniec końców ukończyłam anatomię z czwórką też z ćwiczeń. Więc mam 3 czwóreczki z anatomii, więc bardzo przyjemnie. Super ten model i świetny też model serca. Też fajnie, tutaj troszeczkę mniej tych struktur jest, ale fajnie tutaj te tętnice wieńcowe, zatokę wieńcową można sobie obejrzeć. To serce kosztowało mnie 30 zł na Temu. Słuchajcie, warto obejrzeć, może znajdziecie jakąś taką super ofertę i przede wszystkim tą czaszkę ja bym polecała, bo to jest coś, co naprawdę Wam ułatwi naukę zarówno teorii, jak i do szpilek. Teraz przejdźmy do atlasu. Oczywiście atlas, no wydaje się, że no najważniejszy pod szpilki, tak? Aczkolwiek, jeżeli opatrzycie się z atlasem, uwierzcie, że nauka teorii dla Was będzie tysiąckroć łatwiejsza. Topograficznych pytań na egzaminie jest cała masa, co leży, czy tu, tam, czy tam, czy siam. To jest też naprawdę ważne i warto się z takim atlasem opatrzyć. Netter jest bardzo fajny, jest bardzo szczegółowy. Ja zawsze przychodziłam na zajęcie, to wszyscy się ze mnie śmiali, że mam całą masę nauczonych rzeczy, których nie widać, są niepotrzebne. A ja mówię, dobra, trudno, wolę mieć nauczonych więcej niż mniej. No w Netterze jest tego naprawdę dużo, polecam właśnie wersja papierowa po polsku i wersję w PDF-ie ściągnąć sobie po angielsku. Świetne uzupełnienie. Ale słuchajcie, jest też coś hitowego, co bym na maksa Wam poleciła i tak naprawdę możecie już sobie to wykupić na początku studiów i jest to aplikacja Complete Anatomy. Słuchajcie, to jest wspaniałe.
Po prostu co chcecie, nie musicie kartkować atlasu i szukać tego gdzieś. Otwieracie sobie Complete Anatomy, w lupkę wpisujecie, załóżmy, wpisujemy vagus nerve, bo ta aplikacja jest po angielsku, więc no jeżeli macie angielski na studiach, to super, bo trenujecie go sobie cały czas. Wpisujemy vagus nerve i zobaczcie, i on nam wyskakuje i my już wiemy, gdzie on leży, oglądamy go sobie. Tutaj plusikiem możemy sobie dodać na przykład układ pokarmowy i patrzymy, o jak on leży w stosunku, nie wiem, tutaj do przełyku. Dodajemy sobie mięśnie. Możemy zobaczyć, jak on leży, na którym mięśniu, między którymi mięśniami przechodzi, który mięsień tam ewentualnie przebija jaki nerw. To wszystko tutaj zobaczymy. To jest naprawdę wspaniałe. Możemy też po prostu oglądać sobie i klikać poszczególne rzeczy. Zobaczcie, na przykład klikam sobie ten mięsień, serratus anterior. Wszystko jest wspaniale tutaj klarownie widoczne. Oprócz tego coś, co jest wspaniałego, są to ruchy mięśni. Tutaj dźwigacz łopatki, klikamy motion i oglądamy sobie, jaki ruch wykonuje właśnie dźwigacz łopatki. Tutaj zjeżdżamy, mamy kolejny ruch. Jest to naprawdę niesamowicie ułatwiające. Nie musimy już wkuwać tego na pamięć, tylko oglądamy i mówimy, no tak, to ma sens, tak? On się tu przyczepia, to znaczy, że jak jest skurcz, to ciągnie tak. Logiczne, tak? To jest po prostu mega ułatwienie. Ja wiem, że dostęp do tej aplikacji kosztuje dosyć sporo, aczkolwiek wiem, że można złożyć się ze znajomymi na jedno konto i to też działa. Mi tutaj też na Complete Anatomy super sprawdziło się, aby oglądać przebiegi naczyń i nerwów, ale coś pokażę Wam też, co stworzyłam i jestem z tego dumna, bo poświęciłam na to bardzo dużo czasu. W aplikacji Freedom, dostępnej właśnie na iPadzie, można sobie malować i to jest taka tablica, którą ciągle możemy oddalać. Więc ja stwierdziłam, że rozrysuję sobie tutaj naczynia. Jak zaczęłam rozrysowywać je przy klatce, potem pociągnęłam brzuch, potem rękę, nogę, potem głowę, szyję i stworzył mi się, zobaczcie, taki człowieczek. Tutaj mam rozrysowane większość, nie mówię, że wszystkie, bo tych naczyń i nerwów jest cała masa, ale zobaczcie, mam tutaj dużo rozrysowanych, podpisanych i to też stanowiło mi ogromne ułatwienie, bo wiecie, jak sama sobie to rozrysowałam, to też inaczej później na to patrzyłam i się z tym też fajnie opatrzyłam i naprawdę bardzo mi to pomogło. Jeżeli chodzi o szpilki jeszcze, co mogę Wam podpowiedzieć, to na przykład u nas mieliśmy po polsku i po angielsku każdą szpilkę do napisania. I tak naprawdę jak wygląda moja nauka angielskiego, to po prostu na Quizlecie. Ja robiłam Quizlety ciągle, ciągle. I przed egzaminem po prostu końcowym, przed końcowymi szpilkami wszystkie te Quizlety sobie przeleciałam, wszystko sobie powtórzyłam, także to Wam też jak najbardziej polecam. Dla mnie to był najlepszy sposób nauki. Wiem, że niektórzy po prostu tam próbowali się opatrzyć z tym i też im to wychodziło. Dla mnie najlepszą formą nauki był Quizlet.
I tak robiłam od samego początku do ostatnich zajęć, wszystkie quizlety. To naprawdę tych słówek tam było po tam 120-150 słówek na lekcję, czasem nawet trochę więcej. Tak jak pamiętam, była osteologia, kończyna górna i dolna, to tego było, och Jezu, tyle tych słówek było, no nie byłam w stanie się tego nauczyć, jak patrząc na to, że było drugie zajęcia, to dla mnie to był hardcore. No i co, myślę, że poruszyłam większość tematów, o których chciałam Wam opowiedzieć. Mam nadzieję, że mogłam jakoś pomóc. Jeżeli chcielibyście jeszcze więcej filmów w takiej tematyce, to ja jestem jak najbardziej chętna i życzę Wam powodzenia i trzymam kciuki za Waszą anatomię. Czerpcie z niej jak najwięcej i to jest naprawdę niesamowity przedmiot. I starajcie się przede wszystkim jak najwięcej zrozumieć. I to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!